Siemaneczko kochani, witajcie w tym odcinku, już trzydziesty dzień kwarantanny prawie. Słuchajcie, e, wielu z was e, wiem, że nie ma co robić. To znaczy macie co robić, bo siedzicie w domu, gracie sobie w gry, ale ile można grać w gry, jak trzeba zgłębiać tajniki świata streetwearu? A jak już na ostatnim odcinku widzieliście, streetwear to chodzenie na ulicę, a jak nie można chodzić na ulicę, to trzeba sobie jakoś e, radzić. Więc dlatego w tym filmiku pokażę wam pięć rzeczy, które możecie e, zrobić w domu akurat teraz w wolnym czasie. Zapraszam. Dobra, słuchajcie, e, po pierwsze chcę, żebyście napisali mi na dole takie pytanie na dzisiejszy odcinek, co wy robicie teraz, żeby po prostu nie zwariować siedząc w domu na tyłku i po tym, że w sumie nie możecie wychodzić z domu, jeżeli nie macie osiemnastu lat, bo tylko z mamusią. Tak by the way, nam już do piętnastego maja przedłużyli e, koronoferie, byśmy to powiedzieli, koronowakacje i piętnastego maja w zamyśle mamy wrócić na uczelnię. Hmm. Okej, więc e, pierwsza rzecz jest bardzo prosta. Otóż zgłębiaj tajniki świata streetwearu. Zgłębiaj tajniki świata streetwearu. O co z tym chodzi? Ano chodzi głównie o to, że są takie strony w internecie, które pokazują również różne historie związane z całym tym streetwearem, z całą tą otoczką. Są strony z newsami i nie mam tu na myśli głównie polskich stron, gdyż polskie strony są takimi przedrukami, po prostu kalkami ze stron zagranicznych. Na dole podaję wam linki do stron, które myślę, że powinniście mieć w zakładkach, przynajmniej przy otwieraniu telefonu, przeglądarki, czy przy otwieraniu przeglądarki w komputerze. Powinniście sobie codziennie, przynajmniej według mnie, żeby być na bieżąco, sprawdzać je. Również możecie na przykład obejrzeć wszystkie moje filmiki, które wrzucałem również kiedyś, czyli filmiki głównie skupiające się na customach oraz historii niektórych modeli butów, co jest zresztą według mnie bardzo fajne, żeby poznać to, w czym wszyscy siedzimy, a teraz akurat każdy ma czas. Kolejna propozycja wiąże się z tym, czyli ciuchami i, i tym, czyli butami, czyli składanie masnych, zajebistych wręcz fitów. Teraz jest idealny czas dla Was, żeby zacząć składać super fity i robić sobie zdjęcia. Dlaczego? Słuchajcie, ja mam coś takiego, że poświęcam sobie na przykład jeden dzień w tygodniu na składaniu fitów. To znaczy patrzę, co mam w szafie i patrzę, co mniej więcej kolorami mi pasuje, e, ubieram się w to, stawiam, stawiam się przed lustrem, robię sobie zdjęcie. Dlaczego? Po pierwsze dlatego, że następny dzień, jak na przykład chcę sobie gdzieś wyjść, czy za tydzień, czy za dwa, mam już e, fity na moim telefonie. Ja sobie po prostu przeglądam, co mogę założyć. Nie zastanawiam się, co będzie pasowało, a co nie. Tak, jak na spokojnie do tego podchodzicie, no to zawsze coś lepszego wykombinujecie, niż kiedy macie dwadzieścia minut i musicie coś szybko założyć, bo jak ja mam dwadzieścia minut i muszę szybko wyjść z domu, to zakładam czarne YEEZY, Tiro i czarną koszulkę. I to jest super fit na dwadzieścia minut wyjścia z domu i ogarnięcia się całego. W ogóle moje włosy już pragną barbera. One krzyczą, pragną go.
Również fity możecie wstawiać na grupę. Teraz po publikacji tego filmu stworzę taki wspólny post na grupie Hype Bestie Wujaszka, w którym będziecie mogli wstawić w komentarzach fity, a my będziemy tam bardzo mocno moderować komentarze, żebyście wy mogli otrzymać jakiś feedback od społeczności, czy się im to podoba, czy nie. Kolejną rzeczą jest oczywiście coś, co ja zawsze polecałem, czyli czyścić po prostu swoje buty. To jest moja półka z butami, brudnymi zresztą, bo nie mam czasu ich wyczyścić. Albo robić customy. Customy każdy może robić. Ja mówię to ze swojej perspektywy. Ja totalnie nie potrafiłem nic malować, totalnie nic takiego, a praktyka czyni mistrza. Każdy z nas chce robić jakieś customy. Czy to robisz custom na butach, czy to robisz custom na odzieży. Teraz jest idealna pora na to, bo możesz sobie przysiąść, możesz poświęcić kilka godzin i być skrupulatnym. Ponadto Multirenowacja ma teraz promocję, farby Tarrago staniały i są naprawdę w zajebistych cenach. Zrób przegląd swojej szafy. Zrób przegląd swojej szafy i wrzuć itemki na sell. Ja naprawdę czasami zastanawiam się, czy mam na to wszystko czas, a teraz jest idealna pora. Właśnie teraz, po nagraniu tego odcinka, wszystkie te rzeczy przejrzę i wystawię rzeczy, których nie chcę na sprzedaż na swojego O L X-a, na którego zapraszam na dole. Później właśnie a propos wysyłek jeszcze coś powiem, więc nie gadajcie, że pandemia i będę chodził na pocztę czy coś. Teraz jest idealny więc czas, żeby zrobić bardzo fajne zdjęcia, bardzo ładnie zaprezentować te rzeczy, wrzucić to na grupkach, porobić sobie tak zwane zasięgi, byśmy powiedzieli, wrzucając posty, bo im więcej postów wrzucisz, im większa aktywność pod tymi postami, tym zazwyczaj algorytmy Facebooka będą to promowały, więc to jest teraz twój ruch, żeby trochę zarobić pieniędzy. Kolejna rzecz to łapanie na przykład styli ze Steel Alerta. Idzie spowolnienie gospodarcze, firmy duże obuwnicze i również sklepy mają olbrzymie, olbrzymie straty. Co za tym idzie, robią olbrzymie promocje, żeby zniwelować sobie te straty, żeby jak najwięcej pozbywać się towarów. Słuchajcie, teraz idą najlepsze czasy. Ja myślę, że wracamy do poprz- lat poprzednich, do początków Steel Alerta, w którym to na Nike było co tydzień coś innego. Zresztą zobaczcie, że nie chcę wam nic mówić, ale w następnych dniach po publikacji tego filmu będzie coś naprawdę ekstra. Naprawdę, super ekstra. Możecie również, tak jak ja, zacząć sprzątać swój pokój i otwierać tajemnicze paczki od Nike na przykład. Takie jak ja dostałem i w następnym filmie właśnie je otworzę. Ostatnią rzeczą właśnie, którą chcę tutaj poruszyć, jest sprzedaż tych rzeczy. Powiedziałem wam, że możecie sobie posprzedawać buty, ciuchy, które wam zalegają, ale jak je wysłać? Otóż słuchajcie, jest super opcja, po pierwsze paczkomat. Paczkomat jest zawsze super opcją, bo nie macie kontaktu ani z kurierem, ani z osobą, która to kupuje. Totalnie nie zgadzacie się w tym momencie na meetup, gdyż meetup powinien być w miejscu bardzo często uczęszczanym przez ludzi. Teraz jest coraz mniej ludzi na ulicach, więc Każde takie zbiorowisko, umawianie się z kimś niesie ze sobą jakieś tam konsekwencje, ewentualnie ktoś może ci dać w twarz, jak to już nieraz się zdarzało, tak? W biały dzień, no to teraz będzie trochę mniej ludzi chodziło, więc raczej nie umawiajcie się na żadne meetupy ani z tych rzeczy. Kurier to też jest dobra opcja, ale korzystajcie raczej z usług tak zwanych pick-upów, to znaczy zanieście do miejsc, w których kurierzy to odbierają. Czy to D P D, czy U P S ma takie miejsca. Pocztę Polską od razu Wam odradzam. Kolejki są po prostu olbrzymie, ludzie czekają cztery, pięć, sześć godzin w kolejkach na pocztę, a jeszcze te kolejki będą się zwiększać stopniowo w ramach rozwoju tego wszystkiego. Również słuchajcie, uwaga! Odpalamy dla Was specjalnie serwer Minecrafta. Jest to druga edycja serwera Minecrafta naszego H S P L-owego. W tym momencie jesteśmy na etapie szukania dedyka, dlatego że na przykład na O W H nie mamy serwerów, wszystkie są pozajmowane, tak, teraz dużo ludzi pokupowało te wszystkie serwery. Jest to wersja Skyblock, ja się tym nie zajmuję, zajmuje się tym nasz super team od, tylko i wyłącznie od Minecrafta. Na dole macie linka do Discorda, tam są wszelkie informacje na propos tego serwera. Zapraszam, gdyż serwer jest bardzo aktywny, w beta testach uczestniczyło ponad sto osiemdziesiąt osób naraz, co jest kolejnym rekordem. Bardzo podoba wam się Skyblock, skórki, premium, nie wiem czy jest, tam była zapowiedź, że będzie, ale to takie bardzo malutkie premium, dlatego że chcemy po prostu utrzymać serwer. Również zapraszam na kolejne moje live'y. Napiszcie mi na dole, czy chcecie na przykład live'y z gier, dlatego że no albo Call of Duty, albo World of Tanks, albo cholera jeszcze wie co, Minecraft na pewno będzie z naszego serwera. Jeżeli chcecie ze mną zagrać, będę również dawał wam linki na przykład do Discorda. W następnych moich live'ach również live'y z wami, gdzie wy będziecie mogli w nich uczestniczyć. Dlatego dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że się podobało. Zapraszam do dawania łapek w górę, subskrypcji na dole z dzwoneczkiem, lajkowania mnie. Zobaczcie mój profil na Instagramie, WujekRada Customs i co? I widzimy się w następnym odcinku.